Cześć, to mój pierwszy odcinek w Minecrafcie. Właśnie dzisiaj chciałem zrobić odcinek bardzo po prostu odjazd, co można robić z kobla. Kobel najbardziej zjawiwane po prostu na mapce Minecraft. Dobra. Weźmy sobie kobly. Dobra. Pierwszy kobel, jaki się da znaleźć, to ten kobel. Po wykopaniu zostaje taki. Chyba każdy o tym wie. No dobra. Teraz muszę znaleźć coś tam, gdzie będę mógł zrobić i jest to mój skin. No, właśnie robiłem skina. Znajdowałem sobie skina i zrobiłem, dopasowałem do jego pelerynkę. Niebieską. Niech się mi wygląda najpierw świat. Dobra, zrobię sobie pod ziemię albo wsadzę TNT. No dobra, TNT mi się wsadzi. Muszę wsadzić bloczki. I właśnie będę teraz pokażę wam, o co chodzi z kobilem i z TNT. Tak jak w innych rzeczach, chcę powiedzieć. Na przykład, no takie rzeczy jak TNT nienawidzi kobla. Na przykład ja nienawidzę kobla. I jeszcze Dirta nienawidzę, ale niezłe rzeczy się buduje. I nienawidzę, że no, na przykład są w kopalniach takie diamenty. Diamenty muszą być tam ileś tam diamentów, żeby no nie jest tak. Tylko jeden stack będzie diamentów. To by było fajne w Minecrafcie. Oceniam Minecraft. Bardzo dobrze. I właśnie sobie teraz pokażę, co można budować z kobla. Bo znajdę jakoś tam, coś tam znajdę i to. Dobra, sobie tylko porobię. Dobra. I zaraz pokażę, co można budować z kobla. Na przykład taki mały zamek koblami. Jak się wnerwiasz, to po prostu tak się robi. I można zrobić tam sobie na dole, tylko, albo taka zrobić z kobla, jak się nudzisz. A taka robić z kobla, taka zepsuta baza, taka rozwalona. I po prostu podoba mi się taka baza, bo wtedy można ją łatwo wysadzić na TNT. O tym TNT mi w głowę chyba leci. No, że TNT mi leci z głowy. No, TNT mi leci z głowy. No, ale w środku mam sobie TNT. Generator TNT. Tyry, ty, ty, tyry, ty, ty, tyry, ty, ty. Oh yeah. Dobra, weźmy. Teraz lagi jakie mam. No dobra, potrzebujemy. Bara. Dobra. Powiem wam jedyną rzecz w mojej rodzaju creeperów. Creepery... Nie, nie będę o koblu już na głowie. Dobra, creepery to są niezłe goście. Nieźli do... Kiedyś mi pomógł na moim serwie. Na moim serwie pomógł mi. I był po prostu odjazd. Był po prostu odjazd, po prostu odjazd.
No nie możesz podglądać. Dobra, był po prostu odjazd. Teraz muszę porozmawiać o dwóch ważnych rzeczach. Ważne. To, żeby TNT są różne rzeczy, wezmę to drewnianą. Takie rzeczy, żeby odpalić TNT. I takie fajne. O, dobra. Teraz pokażę coś. To będzie naokoło. I fajną rzecz w Game Mode, jak się ma TNT. Teraz pokażę ją. Tutaj bardzo osobiście. Najlepszą, którą my się nią bawimy. Bawimy się po prostu. No, tak, właśnie się nią bawimy. Dobra, robimy taką właśnie. Tu kładziemy to, ale tak, dobra. Weźmy, dobra, to będzie. Tylko nie wiem jak się... O nie, odpaliło się ty... Łok, łok, fuck, fuck, fuck! No i właśnie nam TNT znowu wszystko będzie. Dobra, tylko muszę poczekać. Dobra. Boże, no nie pali się, pali się, pali się, zapałka się pali. Pali się, zapałka się pali. Gravera nie cierpię, po prostu grawerowego creepera nie cierpię. Bo ten piasek zaraz spada na głowę. Albo piaskowego, albo dirtowego. No po prostu nie cierpię takich, co spadają rzeczy. No, grawer, ale piask to już trochę. Po co w Minecraft nie wiem, że piasek spada inaczej? Dobra, to jest zabawka jest. Taka zabawka TNT. Jest ten mod taki, że ma się zbroję TNT. Dobra, pokażę wam. Skok! I odleciałem właśnie. I odleciałem. No. Dobra, odleciałem. I dalej pokażę. To była pierwsza rzecz, którą miałam zrobić w odcinku. Był moim planem. Było moim planem. I jeszcze coś muszę wam pokazać ważnego. Jak się podoba filmik, to zachęcam do łapek w górę. Naprawdę w tym odcinku to mój pierwszy był. To 10 łapek w górę, jeden filmik. Nie, jeden, nie, ileś tam łapek w górę. 3 łapki w górę to filmik jeden. No niestety już kończę. Do widzenia.